Cześć widzowie, ja jestem Michał, a to jest kanał Cyna i Ołów. Z poprzednich relacji pamiętacie zapewne, że obiecałem wam jeszcze sprawozdanie z tego, jak karabin S T G W pięćdziesiąt siedem strzelał na trzysta metrów. I powód, dla którego zwlekałem z tą relacją, jest prozaiczny, mianowicie to strzelanie nie wyszło mi tak dobrze, jak wydaje mi się, że mogłoby wyjść. I liczyłem na to, że będę w stanie je w najbliższych, w, w ciągu ostatnich dni powtórzyć. Niestety rzeczywistość jak zwykle wygląda inaczej, ponieważ pojawiło mi się niestety znowu dosyć sporo roboty, którą muszę wykonać, co uniemożliwia mi wybranie się na strzelnicę, w związku z czym omówię wam to, co udało się z tego karabinu wystrzelać i jakie planuję tutaj usprawnienia i jakie zastrzeżenia przede wszystkim, dlatego że możecie odnieść wrażenie, że to jest reprezentatywna próba dla tego karabinu, podczas gdy w rzeczywistości tak nie jest, dlatego że tam parę rzeczy podczas tego strzelania było zrobionych bardzo źle, a dwie najważniejsze z nich to jest przede wszystkim podparcie tego karabinu, czyli pierwsza sprawa jest taka, że podpieranie tego karabinu na fabrycznym bipodzie, który w ten karabin jest wyposażony, na twardej powierzchni, na takiej laminowanej płycie, na której stanowisko strzeleckie w Maryninie jest wyposażone, to jest nieporozumienie. Ten bipod nadaje się do tego, żeby go wbić w miękki grunt i, i to pewnie jakoś tam ten karabin stabilizuje. Natomiast tak jak ja postawiłem go na tym laminacie, niestety ten bipod nie zapewnia nawet minimalnej potrzebnej do precyzyjnego strzelania pewności jego umiejscowienia. Karabin powinienem mieć podparty na jakiejś poduszce. Poduszkę będę musiał mieć niestety dosyć wysoką, żeby ten karabin pewnie podeprzeć. Albo być może uda mi się sprowadzić do niego mniejszy magazynek, na przykład dziesięcionabojowy, który ten problem mógłby wyeliminować, dlatego że po prostu by mi na nim się nie zapierał ten karabin. To jest, to jest, są pierwsze dwie kwestie. No i dochodzi jeszcze kwestia druga, o której już wspomniałem, mianowicie luneta do obserwacji celu przy trzystu, przy strzelaniu z przyrządów mechanicznych, czyli w warunkach, w których ja nie mam optycznego przyrządu, przez który mogę kontrolować przestrzeliny, no to niestety jest ona absolutnym musem. Ja tą lunetę, którą zastosowałem, niestety spisuję na straty, dlatego że ona przy trzystu metrach absolutnie nie daje sobie rady. To skutkowało nakładaniem przeze mnie zupełnie niepotrzebnych korekt na, na przyrządach celowniczych. Jak sobie zobaczycie ten target, który ostrzelałem, to on na pierwszy rzut oka wygląda bardzo chaotycznie. Co prawda, na pocieszenie można by sobie powiedzieć, że z odległości trzystu metrów jestem w stanie trafiać w cel wielkości sylwetki. Natomiast no jakby nie o to tutaj chodzi. Tutaj na tym, na tym, na tej tarczy macie zgrupowane cztery, co najmniej cztery, właściwie pra-, prawie pięć, bo tam jeszcze dostrzeliłem Trzy naboje, pięć grup, które, które były strzelane w różnych ustawieniach. W międzyczasie korygowałem przyrządami celowniczymi. Jak się okazało, zupełnie niepotrzebnie, a w każdym razie w pewnym momencie, kiedy doregulowałem już przyrządy, także trafiałem w czarne, to udało mi się strzelić naprawdę ładną grupę, do której zaraz wrócę i ją omówię. Natomiast w związku z tym, że nie byłem zobaczyć w stanie przestrzelin, no to kręciłem przyrządami dalej i zaskutkowało to ułożeniem jeszcze jednej grupy, która była tym razem już grubo powyżej celu. Jeżeli chodzi o tą grupę, która wydaje mi się tutaj strzeliła, strzeliłem ją najlepiej, to jest pięć strzałów, z których cztery ułożyły się gdzieś tam w maksymalnym rozrzucie nieco powyżej stu milimetrów. No i piąty strzał, który ja mam takie wątpliwości zawsze przed odrzucaniem tego tak zwanego odlotu, czyli flyera, tak?
Podaj następne pięć. On dzisiaj S T G W ma dobry dzień. Mało brudzi ust.
No strzelcy mają czasami takie tendencje, że no dobra, strzeliłem pięć, cztery są ładnie, a piąty jest do wyrzucenia, to go odrzucamy i, i mierzymy grupę bez niego.
Skurwysyn potrafi takie zakopcić.
No coś takiego zgodnie z FIFA i UEFA można oczywiście robić, natomiast trzeba mieć naturalnie ważną i dobrze zidentyfikowaną przyczynę, dla której uznajemy, że ten strzał był niereprezentatywny. Ja takiego bardzo silnego przekonania nie mam. Ten, ten piąty strzał, piąty, wypadł nieco poniżej tarczy, czyli poniżej tej czterostrzałowej grupy. I teraz różnica jest taka, że jeżeli policzyłbym tylko te cztery strzały, które wpadły w czarne, to na odległości trzystu metrów to byłoby nieco, nieco ponad jeden M O A, to jest, czyli jedna minuta kątowa.
Ja robię następne pięć.
I to jest całkiem niezły wynik, dlatego że z takiego karabinu na, na mechanicznych przyrządach oczekiwane, nazwijmy to militarnymi standardami, a przypomnę, że karabin ma rodowód wojskowy, oczekiwane precyzja jest rzędu trzech czterech M O A. To jest to, jest to, co, to, co dla takiej broni, że tak powiem, podręcznikowo, czego można by się spodziewać. Więc wydaje się, że karabin ma znacznie większy potencjał niż, niż to. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie tą grupę z tym odlotem jednym, no to wychodzi już trzy, ponad trzy M O A, także, także wynik, no wciąż można by powiedzieć, że akceptowalny. Natomiast na pewno można tutaj osiągnąć więcej i, i mówiąc krótko, ja na tym to porównanie zamykam. Ja strzelnicę chcę odwiedzić z tym karabinem po raz kolejny, tym razem nieco lepiej się przygotuję, jeżeli chodzi o obserwację, jeżeli chodzi o podpieranie karabinu, więc zobaczymy, jakie będą za następnym razem rezultaty. No ale w związku z tym, że obiecałem wam, że pokażę wam, co się działo na trzystu, no to macie na trzystu. Natomiast nie przywiązujcie się do tego, co powiedziałem, że to są parametry, które reprezentują tą konkretną broń, bo wydaje się, że niekoniecznie. Tyle w tym odcinku. Cześć.